W Muzeum Narodowym w Szczecinie przy ulicy Staromłyńskiej możemy podziwiać przepiękne karety Jana III Sobieskiego. Sama nazwa jest tak dostojna, że nie trzeba więcej, by zachęcić do zwiedzenia wystawy.
Są to obiekty wypożyczone dla nas z Muzeum Pałac w Wilanowie. Są o tyle niezwykłe, że są to karety w ogóle króla Jana III Sobieskiego i są unikatowym właściwie zabytkiem ze względu na to, że powstały jako zespół trzech pojazdów i tylko prezentowane w konkretnej kolejności w orszaku. Dopiero wtedy były czytelne i cały ich przekaz był czytelny dla odbiorców.
Kareta triumfalna jest obecnie w konserwacji w Wilanowie. Kareta ta odzwierciedlała to, jakim Jan III Sobieski był wspaniałym dowódcą. Na szczęście inne karety są już w Muzeum Narodowym w Szczecinie.
Druga kareta, którą widać po mojej lewej stronie, to jest kareta osobista króla Jana. I ona z kolei niosła ze sobą takie trochę treści, powiedzmy, już wyborcze, ponieważ są tutaj przedstawieni jego synowie i on chciał w ten sposób powiedzieć, że właśnie oni powinni być spadkobiercami tronu.
Niezwykłe jest to, że każda z karet była bardzo wymowna, a jej gramatura nie była tworzona przypadkowo.
Każdy najmniejszy element, tak jak to bywało w sztuce baroku, każdy najmniejszy element ma swoje znaczenie, kolor, każda ozdóbka najmniejsza miała swoje znaczenie, swoje miejsce w tych zabytkach.
To tylko zalążek tego, jaka jest historia karet stacjonujących w szczecińskim muzeum. Warto wybrać się, obejrzeć wystawę i osobiście poznać historię karet, które z naszym regionem mają bardzo wiele wspólnego. Wystawę można oglądać do końca roku.